Hej, tutaj ja, Mila. Dzisiaj zrobimy test 4 kosmetyków od AVON. Wiem, że to się mówi inaczej, ale się pisze AVON, a ja nie wiem dokładnie, jak to się wymawia. Będą to dwa rodzaje perfum, tusz do rzęs oraz coś, co najbardziej mnie ciekawi i na co najbardziej nie mogłam się doczekać, czyli puder, podkład i korektor w jednym. Więc może zaczniemy sobie od perfumów. Tutaj mam akurat taki. Opakowanie nie prezentuje się jakoś mega. Zobaczymy. Tak to wygląda. Ojejku, tu. I tak to wygląda z tej strony. Nie będę psikała na siebie. Otworzymy. O, to się nie odkręca. I tu ma jeszcze takie zabezpieczenie. Więc bardzo słusznie. Czy to tak? To jest zabezpieczenie. Nie, to nie jest zabezpieczenie chyba. Ale coś mi to nie psika. Dobra, nie wiem, jak to obsłużyć. Co nie? To nie chcę psikać. O, dobra. Pachnie tak dziwnie. Ale no jak perfumy, tak fajnie, słodko. W sumie to spoko. Tak się jeszcze raz prezentuje opakowanie. Tutaj jest takie piękne różowe. I tu jest takie coś. Ok. Teraz przechodzimy do drugich perfumów. To tutaj schowamy. Łatwo się to zamyka i otwiera, więc można je zachować w pudełeczku. Ok. Drugie widzę jest w takim poczekajcie, światło. W takim pomarańczowo-żółtym opakowaniu. Piękne. I tutaj coś tam pisze. AVON, tak, to opakowanie jest zdecydowanie ładniejsze. O nie, rozwaliłam je trochę. O, ale nie szkodzi. I tutaj widzę, że białe mają. Takie ładne. I tutaj tak.
No okej, ale teraz otwieramy. Opakowanie, to znaczy to, wygląda tak. W sumie to spoko wygląda. Teraz psikniemy sobie ten tu. O. Ten pachnie tak bardziej, pachnie bardziej jakimś kwiatem, ale takim, nie powiedziałabym, że pięknie pachnącym, ale no ładnie pachnie. No taki jakiś kwiat, nie potrafię określić dokładnie. To mi się podoba, jest spoko. Teraz wezmę tusz do rzęs, ale widzę, że będę potrzebowała tu pomocy nożyczek, więc zaraz wracam. Okej, nożyczki nie były potrzebne, ponieważ mama znalazła sposób i to otworzyła. Więc tak one wyglądają. Są one zadziwiająco bardzo lekkie, ale łatwo się odkręciły. Jak one się łatwo odkręcają od razu. I taką małą szczoteczkę. I teraz tak, ja, ale dźwięk jest. Ja sobie wezmę lusterko. Dobra, wezmę sobie od tego. I sobie wypróbuję. Odkręcamy. Szczoteczka. Raz wzięłam i ja już widzę tutaj, że... O Jezus. Dobra. O nie, zrobiłam sobie... Odbiłam sobie, o cholera, ale powiem wam, że działają idealnie po prostu. O. Ale ja wam polecam ten produkt. Aż mi słów brakuje, serio. Tylko ja go jakoś źle nakładam, bo trochę mi podbijało na dole. Ale efekt jest naprawdę niesamowity. Jest to wszystko bardzo lekkie. I serio, nawet dziecko, jakieś malutkie dziecko potrafiłoby to obsłużyć. Więc bardzo Wam polecam ten produkt. Jeszcze raz tak on się prezentuje. I teraz przechodzimy do tego. A więc tak, opakowanko widzę, że się trochę zepsuło. Trochę zepsute. Ale to wiecie. Dobra. Teraz jak ja to otworzę? Nie otworzę tego. Za żadne skarby ja tego nie dam rady otworzyć. Otwórz się. Otwórz się.
A nie, tak, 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 nie. To jak to się w końcu otwiera? No ludzie. Dobra, nieważne, to jest moje, ja rozwalam te pudełko, ja po prostu... O, poczekajcie. Teraz, kiedy już trochę rozwaliłam. O, jest! Udało się, musiałam trochę rozwalić. Dobra. Produkt fajny, ale palce się na nim strasznie odbijają. Zobaczcie. Tu jest rysiek, odbija się, tu jest telefon, ale dobra. O, zobaczcie, tu jeszcze są drobinki wody. Widać. Widzę, że widać. Jeszcze są tutaj drobinki wody. Więc ja teraz idę po Baćka i nakładamy. Okej, jestem już i powiem wam, że jestem strasznie podjarana. Więc to ma też lusterko. Ale takie dziwnie odbijające. Przynajmniej mnie dziwnie odbija. I widzę, że to też można... <gasps> Co? Oni tutaj dali puszek! Jezu, kocham ich! Ja ich kocham, po prostu ja puszka nie mam. A i jeszcze taki... Jezu! I tu jeszcze można sobie coś włożyć, zobaczcie. Nie no, ja ich po prostu kocham. Ja od nich będę już wszystko kupowała, serio. Widzę, że rozciąga się. Jest taki ekstra mięciutki. O. Serio magia. Dobra. Pierwsze zanurzenie. Jeszcze idealnie, zobaczcie. O nie, już sobie trochę poplamiłam. Idealnie na to. Idealnie. Dobra. Here we go. Dobra. Użyjemy tego lusterka. To lusterko za dużo nie pokazuje. Czy ten produkt tak szybko zasycha? Nie, to po prostu chyba wsiąka. Więc ja użyję sobie mojego zaufanego lusterka. Skieruję się jeszcze w stronę światła. Kamil, nie teraz. Nic tu nie widzę, co nie? Serio, nic. Spróbuję jeszcze raz. Super, Kamilku, bo to była taka pierwsza warstwa. I teraz szybko. O! Teraz widzę coś. Spoko, widzę coś.
Dobra. Widzę różnicę. Ej, idź.
Okej.
Ale zamknij drzwi. Widzę, widzę.
Ej, gdzie?
Ja. Idź. Do widzenia. Dobra, ale widzę, że ta gąbka bardzo szybko wsysuje, więc trzeba ją myć. Dobra. Okej, i szybko, szybko. O Jezu. Dobra, nałożyłam sobie tego trochę więcej. Widzę różnicę. Spróbuję jeszcze to nałożyć palcami. O, palcami lepiej to działa. Z tego co widzę. To jest w ogóle taki produkt, którego się w ogóle nie spodziewałam. Wiem, że może wy troszkę za mało widzicie, a ja się teraz, jak widzicie, skupiam na sobie, a nie na was. Hehe. Więc my sobie może odłożymy tu tę gąbkę, potem ja ją oczywiście umyję. A może ta gąbka jest do... A, kurde. W rankę sobie przyjechałam podkładem. Do rozklepywania jest ta gąbka. Więc teraz rozklepiemy to. Dobra. To ja tutaj podejdę do Was, żebyście widzieli. Powiem Wam, że ja się chyba troszkę zawiodłam. A więc nie no. Nie widziałam po prostu tak. Efekt jest, wydaje mi się, że bardzo dobry. Odrobinkę to zapycha pory, ale nie jakoś tragicznie. Więc bardzo się cieszę, że to w ogóle działa. Jeszcze ładnie pachnie chyba. Poczekajcie. No spoko pachnie. Tak, naprawdę spoczko pachnie. Więc no, ała. Więc tak się prezentowały te wszystkie rzeczy. Ojejku. Dajcie łapeczkę do góry, jeśli wam się podobało. Ojejku, laptop mi się ubrudził z podkładu. I tak, mam nadzieję, że moja opinia zachęciła Was do firmy AVON, bo wydaje mi się, że jest naprawdę ekstra. Mocne perfumy mają. To lusterko mnie troszkę nie zachęciło, a nie, bo ono ma tutaj tą, no.
<sighs> Osłonkę ma tu. Zapomniałam, że takie lustra mają osłonki. Więc poczekajcie. O. Mam. No i teraz wszystko przez to widać. Dobra, a nawet bardzo dobrze przez to widać, wiecie? Nie no, serio, jestem zachwycona po prostu. Jestem zachwycona. I naprawdę ekstra. Te wszystkie rzeczy są tak lekkie. Zmieszczą się po prostu, nie będę już wkładać tego tu. Zmieszczą się wam po prostu wszędzie. Naprawdę. I w ogóle nie zwrócicie uwagi, że tu w ogóle coś jest. Nie wiem, ile to waży, ale naprawdę to waży tak mało, że ja po prostu nie wierzę w to i mam szczęście, że kupiłam kosmetyki właśnie stąd. Więc to by było na tyle. Zostawcie łapeczkę do góry, zasubskrybujcie kanał, strzelcie dzwona, żeby nic nie przegapić, bo za niedługo będą filmy z wakacji. Więcej powiedziałam na Instagramie. Link w opisie macie najprawdopodobniej, jeśli nie, to poszukajcie w innym filmie linku. A jeśli nie wiecie, bo nie macie Instagrama, to napiszcie mi na którymś filmiku w komentarzu i ja wtedy Wam opowiem o tym też na YouTubie. Więc mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Ja się z Wami żegnam i pa pa!